I co, Tomasz, jesteś gotowy? Możemy zaczynać?
Tak, jestem gotowy, możemy działać. Mam nadzieję, że widać mój ekran i że mnie słychać i że możemy zaczynać. Użyjemy dzisiaj, słuchajcie, yChartsa, o którym wspominałem wcześniej, bo po pierwsze sam rzeczywiście go używam na co dzień, a po drugie to jest po prostu najlepsze możliwe narzędzie, które jest dzisiaj dostępne dla takiego indywidualnego inwestora. Ok, co my chcemy zrobić? No, chcemy wybrać sobie najlepsze możliwe spółki na świecie. Tych spółek samej giełdy amerykańskiej, jak widzicie, jest, to są, to są dwadzieścia cztery tysiące e, spółek. Nam chodzi o to, żeby optymalnie wybrać około trzydziestu do trzydziestu pięciu takich finalnie, które trafią gdzieś tam do naszego, do naszego, do naszego portfolio. Z czego wynika tych trzydzieści trzydzieści pięć, to już nie będę teraz zanudzał, ale generalnie chodzi o Modern Portfolio Theory Harry'ego Markowitza, za co została zresztą przyznana Nagroda Nobla. Wniosek z tej Nagrody Nobla jest taki, że trzydzieści pięć spółek to jest optimum w portfelu. Ok, i co to jest ta dobra, dobra spółka? No, przede wszystkim, tak jak rozmawialiśmy, dobra spółka to jest taka, która generuje coraz większe przychody. Ale jeszcze lepiej, jeśli rosną nie tyle przychody historyczne, co przychody prognozowane. Czyli te prognozy, które są szacowane przez analityków na kolejne, na kolejne lata. Dlatego zrobimy sobie tutaj e, taki warunek. Revenue T T M, czyli twelve trailing months, czyli dwanaście miesięcy kroczących. Te przychody muszą być mniejsze niż prognoza przychodów na obecny rok fiskalny. Czyli chodzi o to, możemy to sobie odwrócić. Moglibyśmy zrobić to tak. Prognoza przychodów na ten rok fiskalny, czyli na dwa tysiące, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, powinna być większa niż revenue T T M albo annual, bo annual to będzie ostatni rok fiskalny, czyli w tym wypadku to byłby dwa tysiące dwudziesty, czyli robiliśmy warunek, w którym po prostu prognoza na ten rok fiskalny, jeśli chodzi o przychody, ma być wyższa niż przychody zanotowane w ostatnim roku fiskalnym. Okej, ale teraz pytanie, o ile wyższa? Czy to nam wystarczy, czy nie? W ogóle zobaczmy może, ile spółek nam odsortuje w tym momencie. Zwróćcie uwagę, jaki już zrobiliśmy postęp, bo z dwudziestu czterech tysięcy dostępnych spółek, jak wrzuciliśmy sobie warunek, że chcemy zobaczyć tylko te spółki, które mają wyższe prognozy na ten rok fiskalny, zostało nam cztery tysiące. Jakieś dwadzieścia procent spółek. Przeszło tylko ten jeden warunek. Ale teraz problem się pojawia tutaj taki, że przeszły ten warunek też spółki, które mają mm, rosnące prognozy przychodów, ale rosnące o na przykład jedną dziesiątą procenta. Nie chcemy takich spółek. Okay? Trzeba to jakoś, trzeba by to jakoś zedytować i wysortować na przykład takie spółki, które mają rosnące te prognozy względem po-, poprzedniego roku, ale na przykład o pięć procent. Czyli ja bym teraz to revenue annual pomnożył przez jeden zero pięć, wartość bezwzględna. To oznacza, że jeśli mieliśmy przychody zeszłoroczne na poziomie sto, przemnożymy to razy jeden zero pięć, to tutaj nam się robi sto pięć. Tak, taki wirtualny, wirtualny przychód z zeszłego roku powiększony o pięć procent. I teraz tylko te spółki spełnią podany warunek. Czyli tylko te firmy, które mają prognozę na ten rok fiskalny co najmniej o pięć procent większą niż przychody za ostatni rok, ostatni rok fiskalny. No i zostaje nam tych spółek mm, trzy tysiące czterysta. Ok, jedziemy dalej. Chcemy, żeby prognozy na ten rok fiskalny były mniejsze niż prognoza na następny rok fiskalny. I chcemy dalej, żeby prognoza na następny rok fiskalny była niższa niż prognoza przychodu na dwa lata fiskalne do przodu. Tutaj też możemy oczywiście potem dodawać sobie te warunki, że ma być to wzrost o co najmniej powiedzmy pięć procent, siedem, osiem procent, w zależności od tego, jakie mamy czasy na, na, na rynku, ale na razie jestem fanem tego, żeby raczej luźne te parametry podawać i zobaczymy, ile finalnie tych spółek nam zostanie. No dobra, i teraz bazując na samych przychodach, na, samym, na samej informacji odnośnie prognoz przychodów, z dwudziestu czterech tysięcy spółek zostało nam tysiąc siedemset. To już jest niesamowity postęp. Ale dorzućmy do tego, dorzućmy do tego, dorzućmy do tego zyski. Informacje na temat zysków. Tutaj możemy robić sobie znowu coś takiego, mm, bazując na na przykład E P S-ach prognozowanych. E P S to jest zysk przypadający na jedną akcję. Na E P S-ach prognozowanych na ten rok fiskalny, no chcemy, żeby były większe niż E P S-y Basic, e, z zeszłego roku. No i chcemy, żeby były większe o dziesięć procent, tak? Czyli żeby pokazało nam tylko te spółki, które zarobią co najmniej o dziesięć procent, czyli wypracują zysk netto dziesięć procent wyższy niż wypracowały w zeszłym, niż wypracowały w zeszłym roku. Czyli mnożymy razy jeden dziesięć. Ok, zostaje nam tysiąc, yy, tysiąc sto z tych tysiąca siedmiuset, czyli sześćset spółek nam yy, od, od, odfiltrowało. Ale mm, dołóżmy kolejne warianty, czyli znowu E P S Estimates na następny rok fiskalny chcemy, żeby był większy niż E P S Estimates na ten rok fiskalny, tak? Czyli żeby to była gradacja taka kaskadowa. Dobra, zostało nam tysiąc spółek. Proponowałbym dodać tutaj super szalenie istotny wskaźnik, czyli, um, E P S Long Term Growth Estimates. To long term oznacza prognozę na lata fiskalne od trzeciego do piątego. Czyli następny rok fiskalny to jest dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa lata fiskalne do przodu dwudziesty trzeci, trzy lata to będzie dwudziesty czwarty, cztery dwudziesty piąty i pięć lat fiskalnych na dwudziesty szósty. Czyli tutaj bierzemy prognozę na dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwudziesty szósty. I teraz my chcemy, to jest prognoza średnioroczna, my chcemy, żeby spółki rosły nam w perspektywie średniorocznej za trzy, cztery i pięć lat mniej więcej o, no ja bym dał co najmniej dwucyfrowy jakiś poziom, jedenaście procent rocznie.
Nie chcemy spółek, które mają wzrost zysków prognozowany mniejszy niż jedenaście procent rocznie, bo to ich kursy akcji na giełdzie, one zawsze śledzą, śle-, śledzą zyski, śledzą wyniki. Więc jeśli damy mniej, to możemy się spodziewać zysków z akcji mniej więcej takich jak benchmark, czyli gdzieś tam w okolicy dziesięć procent. No ale my celujemy jednak w coś, w coś, w coś wyżej. Dobra, czyli czterysta pięćdziesiąt spółek spełnia te wszystkie, te wszystkie warunki. Proponowałbym tutaj jeszcze do prognozy E P S-ów dodać coś takiego, mm, no bo prognoza E P S-ów, ona bazuje na opinii poszczególnych analityków. I teraz pytanie, ilu tych analityków złożyło się na poszczególne prognozy? No ja bym chciał, żeby to nie był jeden człowiek, jakiś po-, po-, powiedzmy szwagier prezesa czy, czy, czy kolega dyrektora finansowego, tylko wolałbym, żeby to była średnia wyliczona no co najmniej, ym, co najmniej z trzech, e, z trzech analityków. Czyli większe albo równe E P S Long Term Growth Estimates N A M Estimates, to jest liczba prognoz, z których została wyliczona średnia. Chciałbym, żeby tutaj była, było co najmniej trzech analityków. Zostaje nam spółek sto. To już można się pokusić, słuchajcie, o to, żeby analizować je ręcznie. No ale jakbym chciał tutaj dalej coś trochę zawężać, no to na przykład, yy, wprowadziłbym warunek, żeby marża operacyjna no, była większa niż, nie wiem, trzy procent co najmniej, żeby wyrzucić te wszystkie takie spółeczki na skraju, mówimy o marży operacyjnej, na skraju, na, na, na skraju jakiegoś tam progu, progu, progu rentowności. osiemdziesiąt siedem nam zostaje. Ok, możemy sobie jeszcze wrzucić mm, parametr mówiący o tym, jaki jest zwrot z zainwestowanego kapitału. Chcemy, żeby ten zwrot był większy niż pięć procent na przykład z punktu widzenia inwestora. Zostaje nam sześćdziesiąt spółek. Jeśli komuś chciałoby się to robić ręcznie w tym momencie, to już widać, jakie, jaka to jest kategoria firm, które nam, które nam wyszły. Apple, Applied Materials, Activision Blizzard, AstraZeneca, Alibaba to są bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne i, i, i sensowne spółki do tego. sześćdziesiąt jeden. Nie jest źle, można to zrobić, można to zrobić ręcznie. Gdyby komuś zależało na tym, żeby jeszcze bardziej te spółki odsiać, proponowałbym dodać taki warunek jak kapitalizacja. Kapitalizacja mm, spółki trzy B, to są trzy miliardy, czyli amerykańskie biliony. Trzy nasze, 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 nasze polskie, europejskie, europejskie miliardy. Wyrzuciło nam tutaj z tego dwie, dwie, dwie spółki. Ta kapitalizacja, mm, generalnie ja bardzo mocno polecam inwestowanie w spółki od kapitalizacji około trzech do pięciu miliardów dolarów, bo inwestowanie w mniejsze firmy to jest naprawdę proszenie się o kłopoty. Małe spółki są przede wszystkim bardzo zmienne, są podatne na manipulacje, na duże ruchy takie wywołane przez spekulantów, przez jakieś tam bandy dzieciaków na forach internetowych, które poprzez tą małą kapitalizację mogą się skrzyknąć i rzeczywiście mogą wpływać na, na, na ruchy tych, tych akcji. Ale tak naprawdę małe spółki to też jest małe zainteresowanie ze strony funduszy inwestycyjnych, czyli ze strony tych profesjonalnych graczy, analityków, dziennikarzy, czyli tak naprawdę całego rynku. Tylko że to jest jedna jakby strona.
Druga strona jest taka, że um, negatywna strona niestety też, druga, to brak obecności małych spółek w większości E T F-ów. A brak tej obecności w E T F-ach, w portfelach E T F-ów jest szalenie istotny, ponieważ E T F-y posiadają dzisiaj w swoich portfelach no, grubo ponad pięćdziesiąt procent akcji tych będących w obiegu publicznym. No i jeśli firmy nie ma w E T F-ie, bo jest zbyt mała, a E T F-y są ważone kapitalizacją, no to znika nam automatycznie popyt na te mniejsze spółki, które pozostają gdzieś tam często, często zapomniane na, na, na tym samym dnie, bo nie wchodzą w te portfele, w te duże portfele funduszowe. Jak nie wchodzą do portfeli funduszowych, to nie interesują się tym dziennikarze, analitycy, blogerzy, et cetera, et cetera. Czyli mamy takie koło zamachowe tego, że te spółki potrafią naprawdę bardzo, bardzo długo dołować i nikt się nimi nie zainteresuje. Więc ten parametr kapitalizacji polecam go przestrzegać. Ok, i co nam wyszło? No wyszło nam pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć spółek. To jest ta lista na dole. Można to sobie wyeksportować teraz albo gdzieś tam, um, gdzieś tam zapisać. Mamy tu Google, Intuity, e, Intuitive Surgical, świetna firma, e, Eli Lilly, farmacja, Lam Research, e, półprzewodniki, Mastercardy, Microsofty, Microny, to Netflixy, Nike, to nikomu nie trzeba mówić, co to, co to jest. I teraz my z tego możemy mm, wyciągnąć sobie taki, taki, taki wniosek, że tych sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt spółek to jest dla nas naprawdę ciekawa inwestycja i gwarantuję wszystkim, że gdybyśmy je zapakowali teraz do portfela, to w perspektywie dwóch, trzech, czterech lat osiągnęlibyśmy wyniki o wiele, wiele lepsze niż um, jakikolwiek benchmark. No może nie jakikolwiek, taki benchmark amerykański, bo tutaj sortujemy te spółki z giełdy akurat, a, akurat amerykańskiej. No i nam to zajęło, tutaj cały trik polega na tym, że nam to zajęło, słuchajcie, kilkanaście minut. Nieźle, prawda? Pokonanie benchmarków piętnaście minut, piętnaście minut pracy. W erze przed big data, przed dos-, jakby możliwością dostępu do tego typu narzędzi, do tego typu portali, no to inwestorom takim jak Warren Buffett na przykład, czy, czy, czy George Soros zajmowało coś takiego, co myśmy teraz zrobili, jakieś dwa miesiące i wymagało całej armii analityków. Myśmy to zrobili w kilkanaście minut.
To, co pokazałeś przed chwilką, wydaje się naprawdę łatwe i szybkie do wdrożenia. Zastanawiam się tylko, czy to już Twój cały sekret, czy zostawiłeś coś tam, skrywasz jeszcze jakieś niedopowiedziane Twoje <laughs> historie.
Wiesz co, Piotr, piętnaście minut temu myśmy wyruszyli w drogę z Warszawy do Madrytu. Na piechotę, w dodatku. A ty po piętnastu minutach pytasz mnie, czy już jesteśmy. Nie, kurczę, nie jesteśmy. To, to co ja przed chwilą pokazałem, to jest dopiero taki absolutnie startowy wystrzał z pistoletu, czyli taki punkt wyjścia, na którym można w ogóle gdzieś tam oprzeć tą naszą dalszą drogę, bo teraz te wszystkie spółki trzeba by było przeanalizować pod kątem ryzyka, pod kątem bezpieczeństwa, pod kątem wyceny, żeby zobaczyć, czy one czasami nie ulegają tej bańce, o której rozmawialiśmy jakiś czas temu. Potem trzeba by pookreślać zmienności tych spółek, zbadać korelacje, ustalić odpowiednie proporcje i zrobić tam trzydzieści innych rzeczy, które trzeba by było zrobić, zanim moglibyśmy myśleć w ogóle o włożeniu ich do portfela. Tylko to domyślam się, że na to już nie mamy dzisiaj czasu, żeby, żeby, żeby te wątki, żeby te wątki poruszać.
To prawda, no dzisiaj już czasu chyba nie mamy, bo faktycznie ten wywiad miał być, trwać chwilę, a rozciągnął nam się trochę w czasie. Ale może udałoby nam się namówić Ciebie na poprowadzenie webinaru na żywo, gdzie byś pokazał to dokładnie kolejne procesy selekcji Twoich spółek, jak dokładnie Ty wybierasz i dlaczego, co bierzesz pod uwagę, jakbyś mógł coś tam poopowiadać dla naszych słuchaczy. Dałoby się namówić na taki webinar?
No wiesz, no, rozmawialiśmy już o tym wcześniej i wiesz, że ja zawsze jestem taki trochę sceptyczny do, do, do tego rzeczy, do, do, do tego typu rzeczy, bo mnie to zawsze jest szalenie trudno tak w ciągu jednego, jednego spotkania przekazać wszystko to, co chciałbym przekazać, czyli to, to, to o czym rozmawialiśmy. Nawet zrobienie, nawet zrobienie, słuchaj, takiego oddzielnego webinaru to zawsze będzie zbyt mało czasu, żeby powiedzieć to, co jest naprawdę ważne i przekazać te takie wszystkie narzędzia, z których ja korzystam na co dzień, bo one są komplementarne względem siebie. No i to jest właśnie, czy, czy chodzi mi o to, że jeśli podasz tylko część wiedzy, czy część informacji, ona będzie niepełna względem jakby całego obrazu. To bardziej możesz sobie zaszkodzić niż pomóc. I to był w ogóle taki powód, dla, dla, dla którego przecież tworzyliśmy cały ten uniwersytet inwestycyjny. Czyli to, tego, tego miejsca, gdzie można się naprawdę tego wszystkiego nauczyć w sposób taki, wiesz, bardziej spokojny, wyważony, mniej chaotyczny i przede wszystkim, przede wszystkim nie goniąc. I traktując to jako tako, bardziej taki temat kompleksowy, kompleksowy i, i, i skuteczny. No ale z drugiej strony, no ja rozumiem, jakie są, jakie są realia i, i, i to tak jak mówiłem Ci wcześniej, od czegoś trzeba zacząć, więc jak macie rzeczywiście ze słuchaczami ochotę, żeby, żeby podejrzeć trochę od kuchni, chociaż ten skrawek, niepełny, niekompletny mm, skrawek tego mojego, mojego, mojego warsztatu, no to okej, to, to, to jak najbardziej możemy taki webinar, taki webinar mm, zorganizować. Jeśli tylko macie ochotę, żeby, żeby, żeby posłuchać.
Super. Tomaszu, myślę, że każde piętnaście minut, każda godzina spędzona z Tobą, obserwowanie Twojego warsztatu, obserwowanie człowieka, który faktycznie na żywo zajmuje się inwestowaniem w funduszach, inwestuje jakieś środki, które naprawdę wiem, że nie są małe, są bardzo, bardzo duże. Obcowanie z taką osobą, osobą, która odniosła sukces w tej dziedzinie, jest czymś mega ważnym dla naszych słuchaczy, więc jestem przekonany, że każdy z tego wyniesie dobrą, fajną wiedzę dla siebie, więc cieszę się, że się zgodziłeś. Świetnie, dziękuję Ci za to. W takim razie, Tomaszu, dzisiaj będziemy już kończyć. Przekazałeś nam mnóstwo fajnych informacji. Jestem przekonany, że słuchacze skorzystali mega, mega na tym całym naszym wywiadzie, na tym analizie, który, którą pokazałeś. Cieszę się, że spotkamy się za kilka dni na webinarze i co? Dziękuję Ci serdecznie za ten wywiad. Naprawdę Była to dla mnie wielka przyjemność.
Dziękuję również, cała przyjemność po mojej stronie. Ja zawsze, zawsze jestem zadowolony i mam takie poczucie spełnionego obowiązku, jak uda mi się gdzieś tam za, za, zaszczepić przynajmniej zainteresowanie tą giełdą albo naprowadzić może kogoś na, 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 te, na, te, na, te, na, na te właściwe tory. To, to, to zawsze jest dla mnie wielka przyjemność. Także dziękuję, dziękuję za zaproszenie. No i do zobaczenia w takim
Okej, do zobaczenia, ale jeszcze kilka słów do, do naszych słuchaczy. Słuchaj, teraz, tak jak Tomasz powiedział, po, za kilka dni poprowadzimy webinar, więc pod tym filmem znajdziesz przycisk, gdzie możesz się zarejestrować na to spotkanie. Zrób to teraz, bo ilość miejsc będzie, tak jak zawsze, ograniczona i to jest po prostu wymóg techniczny. Nie jesteśmy w stanie więcej wpuścić ludzi, niż daje nam możliwość oprogramowanie Zoom. Więc zrób to teraz, kliknij w przycisk pod tym filmem, zarejestruj się na nasze spotkanie. Dziękuję Ci serdecznie, do zobaczenia.
Let's go!